Siemaneczko. Dzisiaj naprawiamy kurę, która się rozpadła. Nie, słuchajcie, to jest mojego kolegi samochód, który też mechanikuje, ale nie pracuje w innym zawodzie, tyle że zna się na tym, po prostu. Też miał kiedyś taki silnik w swoim Golfie, to jest jego taty samochód. No i tam sobie nawet podniósł moc, intercoolery, turbinę sobie porobili, wiesz, jakieś tam panewki, korby. On zna się na tym. Tylko teraz mówi, słuchaj, padła mnie zaćma. Mówię, co się stało? Nowa pokrywa zaworów. Nówka sztuka. Przejdźmy sobie tylko do tyłu auta, żeby wam nie być gołosłownym. Tutaj, widzicie, leży stara. Stara oryginalna, rozszczelniła się. No i mówi, już żeby się z tym nie bawić, bo wie, że one się krzywią. Pojechał, kupił nową w zamienniku. Nie oryginał, w zamienniku. Zamontował. Tata zaczął tym samochodem, jego tata zaczął jeździć i samochód zaczął normalnie struga oleju za nim. <laughs> Słuchajcie, jakość dzisiejszych zamienników już wam pokazuję. A, słuchajcie, zanim zaczniemy w ogóle tą skodziankę tutaj omawiać, o, to, o, to takie pytanko do was, do takich bardziej komputerowców, ludzi w komputerach. Wiecie, mam takie małe pytanko, bo mamy tą, mam platformę Disney plus, no i tam sobie z córką lubię jakieś bajki poglądać. I takie pytanko, jak na tej platformie uruchomić dźwięk pięć jeden? Bo z komputera mamy przez H D M I podłączony do amplitunera Denona, kina domowego, yy, który ma właśnie pięć głośników, dwa subwoofery, no ale niestety odtwarzany jest film tylko w stereo. W Netflixie na przykład nie mam żadnego problemu. Włączam play, puch, działa. Od razu pięć jeden, wszystkie się kanały uruchamiają, a na Disney Plus nie działa to. I muszę, wiecie, wymuszać te symulowane stereo, że on na wszystkie głośniki puszcza po prostu wszystko. Jak komuś się to udało ogarnąć, to będę bardzo wdzięczny. Płacę w płukankach Forte. No, a teraz wracamy do Skody.
Sponsorem programu jest importer płukanek dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.
Robota jest zrobiona dobrze. Spojrzałem, tak, wszystkie śruby są dokręcone, żadna nie jest pominięta. I tak, widzicie, tu już zaczyna się olej. Za chwilę weźmiemy kamerę inspekcyjną. Tu jest mnóstwo oleju. O, jak widzicie, no turbosprężarka troszkę tam puszcza, ale ogólnie w dolocie jest sucho, więc tutaj to nie jest problemem. Wjeżdżamy kamerą z tyłu i wam pokażę, gdzie jest problem. Przy okazji już wyjąłem filtr oleju, zaraz sobie zobaczymy do opiłków, bo to jest silnik o oznaczeniu B L S. Czyli wiecie, o co chodzi. Włożę kamerę z tyłu i wam pokażę, jak to wygląda. Kamera jest tutaj, świeci na róg. Idealnie tutaj mamy róg pokrywy zaworów. Troszkę ją przemieścimy, tą kamerę, żebyście lepiej zobaczyli. I teraz tak, przyjrzyjcie się dokładnie, jak wielka szpara się tutaj zrobiła. Szpara, kurna, ko-, kolejny raz szpara. Ustawię lepiej kamerę i dam lepsze światło.
O, teraz widać idealnie. Zobaczcie, tutaj jak blisko jest pokrywa, a przy rogu, puszczę, to spadnie. Tutaj jest róg. W rogu zobaczcie, jak się podnosi. Tylko teraz jest myk taki, że tutaj jest taka konstrukcja, że śruba jest, nie jest na rogu, tak jak tutaj, pokrywy, tylko w nich jest niestety troszeczkę oddalona. I zamiennik, zobaczcie, jaka jest tutaj szpar, szpara, odległość, a tutaj jak się zrobiło wysoko, w ogóle nie zgniotło uszczelki. Znaczy, może i zgniotło na początku, silnik się rozgrzał i plastik się odkształcił, no. <laughs> To jest jakość naszych pięknych zamienników. To samo jest tam z tamtej strony, tylko tam jest gorzej kamerą zajrzeć. Ale zaraz spróbujemy wam pokazać. Jakoś tak może się uda. Albo, albo i się nie uda. Są dwa uda. Jest. Dobra, do góry nogami, ale to nie ma sprawy. Zobaczcie, tu jest śruba. Odległość jaka jest bardzo mała. Im dalej, tym jest wyżej. I tędy o, stróżka cieknie nam olej. Pięknie tu wyczyściło. Za chwilę zwalimy tą pokrywę zaworów. Weźmiemy nasze najlepsze narzędzie, które obnaża wszystkie takie super turbo zamienniki. O! Znacie już to narzędzie. Teraz je wyciągniemy. O! I sprawdzimy, czy ta pokrywa zaworów jest prosta. A, i jeszcze wyjmiemy tą oryginalną, starą. Też zobaczymy, czy jest prosta. No bo to znajomy zadzwonił, mówi, nie wiem, może zaćma mnie padła, może ja coś źle zrobiłem. No bywa, prawda? No mówię, dobra, dawaj go, to ci pomogę. No i zobaczymy. Zaraz to zdemontujemy. Zobaczymy, jaka jest, jaka jest tego jakość. To jest oryginalna pokrywa. No faktycznie, ta pokrywa jest odkształcona. Dobra. O. Słabo. O, o, o. No jest. O, tak. Dokładnie. No dobra, no jest odkształcona, tak? Tutaj na rogach też jest odkształcona. Jak się ją bierze tak. Jak się ją weźmie tak, no to jest odkształcona. I tutaj też minimalnie jest odkształcona, ale to... No dobra, koło niecałego milimetra. To jest oryginał, która tutaj była piętnaście lat na tym samochodzie. No i tutaj po wymianie uszczelki, bo to jest świeża uszczelka, nówka. Widać, nic to nie dało, dalej ciekło. Wiadomo, no bo jest plastik już nie dotrzyma. Teraz wyjmiemy tą nową zamiennika i porównamy ją ze starą piętnastoletnią. No. Pokrywa zaworu zdjęta. Powiem wam, że ta tutaj śruba, co jest, o w tym miejscu, była tak mocno dokręcona, że mi się klucz obmykiwał i musiałem zawór E G R-u zdemontować. Przy okazji go wyczyszczę. I tak, najważniejsza rzecz. Patrzymy, czy tu nie powypadały broki. Raz. Tu jest drugi.
Tam, trzeci i czwarty tutaj. To jest najważniejsze. Te broki jak wypadną, to się zatrze silnik. Przy okazji wałek. No, ta krzywka troszkę gorzej wygląda, ale tutaj jest ok. Także wałek jeszcze istnieje. Powiem wam, że całkiem nieźle jak na ten przebieg. Przebieg też zacny. Nie jest źle, ale idziemy. Jaki czysty w środku w ogóle ten silnik, co? Silikonik był dany, bo widać tutaj wrogi. Także tutaj nie ma się do czego przyczepić. Montaż, no jak widzicie, sto procent dobrze. A tutaj mamy naszą pokrywę. Uwaga, na sztukę nie dotykać. I zobaczcie, to jest to, o czym mówiłem. Jaka jest szpara? Tu przylega. Tu jest ostatnia śruba trzymająca. I zobaczcie, co tu się dzieje. No, to jest właśnie jakość dzisiejszych zamienników. Żadna firma się do tego nie przyznała. Muszę tylko to zdjąć. O. Tylko jest jakieś tam oznaczenie plastiku, czy co to tam jest. Żadnej firmy ani na zewnątrz, ani w środku. No i co? Silikonik był dany, tak jak widać, na rogi. Z jednej, z drugiej. Na rogi też był dany tutaj na uszczeleczce. No nie ma, nie ma opcji, żeby to było źle założone. To było założone perfekcyjnie. Tylko po prostu gównolit. I tutaj jeszcze dla tych takich mniej kumatych, bo nie każdy jest mechanicznie, wiecie, no wszystko wie, to nie da się tej pokrywy dokręcić za mocno, ponieważ śruba posiada taką tutaj tulejkę, gdzie przechodzi przez tą pokrywę i opiera się na głowicy. I po prostu tego, choćbyście ją dowalili sto niutonometrów, to ją urwiecie, a nie dokręcicie mocniej tej pokrywy. Ona ma być, po prostu to jest dziesięć niutonometrów, wszystkie śrubki, czy tam piętnaście, już teraz nie pamiętam, i to ma trzymać. I to, to zawsze trzyma. No, no widzicie, jest tulejka, nie ma możliwości dokręcenia tego mocniej, żeby mocniej ścisnąć i jakoś zdeformować tą pokrywę zaworów, czy cokolwiek z nią zrobić. Nie da się, to fizycznie jest to niemożliwe. Przez to, że tutaj jest tulejka dystansowa na tej śrubie. Taka zamontowana na stałe. Ta tulejka opiera się tutaj. I jak ją dokręcicie za mocno, to po prostu wyrwiecie gwint z głowicy. O, tu są oparte, to nic nie jest uszkodzone. Nie jest to dokręcone za mocno. Idealnie, no. A jak już tu jesteśmy, to B L S. Zobaczmy sobie, czy nie ma panewek w naszym filtrze. O, dobry filtr. Powiem wam, ciężko się rozrywa. A tak popatrzyłem wstępnie, mogę wam już zdradzić, że nie ma. <laughs> Nie ma, nie ma. Zresztą znajomy ten. No nie ma, nie ma. Mój znajomy zresztą e, przed w ogóle to wymianą tej pokrywy ściągał z niego miskę i patrzył właśnie panewki, czy są wszystkie w porządku, to mówi, że petarda, że nawet sznytki nie mają. Ja wiem, ktoś z was na pewno może napisać, że jakiś tam zamiennika, nie wiem jaka to jest firma, nie mam pojęcia, że używa zamienników i to nie cieknie. Powiedzcie mi jakich, kurde, żeby to było trochę taniej, bo ja zamawiam po prostu te pokrywy z oryginału. Jest prawie tysiąc złotych za pokrywę.
Więc no fajnie byłoby jakiś wyłapać. Ja próbowałem tych zamienników już kilka firm, ale żaden nie działał dłużej niż powiedzmy dwa lata. Dwa, trzy lata i zaczęło to ciec. Oryginalna wytrzymała ponad dwieście tysięcy kilometrów. No nie wymagam, żeby ten zamiennik wytrzymał dwieście tysięcy, ale niech będzie sto tysięcy, albo nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy nawet, no to pięć lat. O, dziesięć, pięć wymian oleju, pięćdziesiąt tysięcy. Już bym był zadowolony. pięć lat można by zmieniać jeszcze tą pokrywę, ale żaden zamiennik nigdy nie wytrzymał więcej niż trzy lata. I to też mało jeżdżone nawet były te samochody. I to jest jakość zamienników. Słuchajcie, polecam wam na YouTubie, obe-, na YouTubie, na YouTube obejrzeć z kanału Biznes Klasa. Jest taki film, dam wam link w opisie, który już w pierwszych piętnastu sekundach rozwieje wasze całkowite wątpliwości odnośnie e, zamienników. Tych, co tutaj montujemy. Dlaczego? Bo jest to rozmowa z prezesem Intercarsu, paniem Maciejem, z szefem Intercarsu całego. To jest człowiek, który sprzedaje części za pięćdziesiąt milionów złotych dziennie. Tak. <laughs> No. Polecam wam obejrzeć o nim, e, z nim ten wywiad. Pierwsze dziesięć minut nawet, z półgodzinnego wywiadu, tak? Bo teraz patrzę, nie, godzinę i dwie minuty. Pierwsze dziesięć minut. I już rozwieję wasze wszystkie wątpliwości odnośnie badziewiastości tych części i jakości oryginałów. O właśnie, dużo ciekawych rzeczy powiedział, które chyba nie do końca zamierzał powiedzieć, aczkolwiek w ocenie pozostawiam wam, czy mówił prawdę. Według mnie on tyle na tym kasy robi, że chyba raczej nie musiał oszukiwać. Bardzo ciekawy wywiad, link macie w opisie do tego kanału i do tego bezpośrednio tego wywiadu. Polecam wam nawet pierwsze trzy minuty obejrzeć, cztery. To już wciągnie was na tyle, że ja obejrzałem cały na raz. I jestem troszeczkę, troszeczkę zszokowany, troszeczkę wiedziałem o tym. Coś wam też mówiłem o tym, że tak mi się wydaje, że tak jest właśnie z tymi częściami, że to tak naprawdę jedna fabryka wszystko prawie klepie, tylko kwestia jest tego e, jakości tych e, wyklepanych pokryw, bo równie dobrze na tej pokrywie mógłby być znaczek Volkswagena i być sprzedawana jako oryginalna, tylko z troszeczkę innego plastiku. Bo jak wiecie, wtryskarka przyjdzie, przyjmie różne plastiki, takie i twardsze, i miększe, i tak dalej, więc... A i tak jeszcze chciałem wam powiedzieć, ten zawór tutaj E G R-a do tego z poprzedniego filmu o tytule, że ekologia i będzie drogo. O, ten zawór E G R Volkswagenowski. Wiecie, ile on kosztuje tak u Chińczyka? No bo to jest wszystko w Chinach robione, tak? Oryginalny? No, walcie. tysiąc sto kosztuje w detalu w sprzedaży. Ile kosztuje u Chińczyka?
sto dziesięć złotych. Tylko proszę Was o jeszcze jedną rzecz, bo jeżeli zaczyna się jakakolwiek mowa o jakichkolwiek kosztach, pieniądzach czy cokolwiek, to większości ludziom się wyłącza mózg. Więc najpierw obejrzyjcie ten wywiad, a dopiero wróćcie tutaj i skomentujcie, jeżeli macie coś konstruktywnego do powiedzenia na temat ceny wyprodukowania tego urządzenia. Bo samo wyprodukowanie to nie znaczy, że on będzie Wam dostarczony za darmo pod dom. Stworzę taki cykl programów, w którym będziemy omawiali jakość zamienników i będę Wam pokazywał, jakie w większości jest to gówno. No i teraz postawcie się w sytuacji mechanika z tymi pokrywami. Wszystko dobrze, wszystko dobrze, a jednak jest źle. Kto za to zapłacić powinien? <laughs> Nie, hurtownia za to nie zapłaci. Producent tej części za to też nie zapłaci. Nie odzyskacie tych pieniędzy. Tylko teraz tak, warsztat ma za to zapłacić, czy klient ma za to zapłacić? Teraz macie, bo zawsze macie wybór. Albo oryginalna część, Jezu, to pokrywa tysiąc złotych, a za pięćset jest na Allegro. Proszę bardzo. Czy tam za trzysta? Proszę, proszę. Będziemy montować. Ja zamontuję i potem co? Zrzucisz na mnie, o, nieprawidłowy montaż. Było wszystko zamontowane idealnie. Dobrze, tam gdzie trzeba, tam silikon, tam gdzie nie trzeba, tam nie było silikonu, było dokręcone wszystko momentem. No i kto za to zapłaci? No bo drugi, nie wszyscy umieją to sobie zrobić, tak? Ty, ty, ty. Nie każdy umie wymienić taką pokrywę zaworów, mimo to, że nie jest jakaś skomplikowana rzecz, ale niech to, nie wiem, będą panewki. I nagle montujemy takie panewki i kurna, zepsuła się panewka, zatarło silnik. No kurna, to są koszta już wtedy. No tutaj to jest roboty, wiecie, na godzinę czasu, tak? Może dwie. Z, z myciem i czyszczeniem tego silnika. No, no może trzy, jakby, nie wiem, chciał to wylizać. Ale, a jak przyjdzie, zatrze się motor, zatrze się silnik, to co wtedy powiesz mechanikowi? Baniu, żeś pan kurna źle panewki wymienił. Albo, nie wiem, cokolwiek się stanie, zawór ciśnienia, regulacji ciśnienia oleju, o. Albo pompa oleju w zamienniku. Nagle pękła zębatka, kit wie, bo była z gównolitu zrobiona. W tysiącach i remont silnika, nie wiem, niech będzie dwadzieścia tysięcy złotych, bo jest bardzo drogi. Dwie turbosprężarki, niech to będzie jakieś biturbo, osiem cylindrów. No i proszę, no to jest właśnie, o to właśnie chodzi, o to to jest cała batalia zaczyna się robić. Ale kiedyś tak nie było. Kiedyś nawet te chińskie części, powiedzmy chińskie, tanie, o takie nazwijmy, tanie części były dobrej jakości. Można było je włożyć, dobra. Wiedziało się, że ten zamek nieoryginalny nie podziała dziesięć lat, tylko pięć. A nie to, że ja wkładam taki zamek, robię pyk, pyk, dwa razy z pilota i za trzecim razem pff, nie działa. Spalił się silniczek, zębatka pękła. Kiedyś tak nie było.
Według mnie zmierza to do jednego. Specjalnie są te produkty produkowane, ale tylko moja opinia, od razu żeby nie było, tak są produkowane, żeby się jak najszybciej zepsuły. Żeby, żebyś ty czy ja, montując takie części do swojego auta, nieważne jakiego, czy to będzie ta Skoda, B M K, czy coś jeszcze droższego, nie, Maybach, yy, po prostu w pewnym momencie, wymieniając tą pokrywę zaworów szósty czy siódmy raz w ciągu roku, powiedział dość, kur, dość, jadę, kupię nowy. I jedziesz, kupujesz nowy. Wchodzisz do salonu, a tam pan mówi, ale my już nie mamy z silnikami spalinowymi. Jak to? No, Unia zakazała, jest tylko elektryki. Może pan jeździć swoim starym jeszcze przez piętnaście dwadzieścia lat, albo kupić nowy elektryczny za miliony monet. I tutaj mi się zdaje, że chyba troszkę, poprawcie mnie, jeśli nie mam racji, no bo <laughs> rozumiecie, o co mi chodzi? No już dobra, pomijając te elektryczne, ale zmuszają nas do zakupu nowych samochodów. I teraz tak, nowy samochód kupujesz z salonu, przejeżdżasz te trzy lata, czy pięć lat z rozszerzoną gwarancją i on się nie nadaje już do użytku. Już nieraz na moim filmie nawet zrobiłem e, przegląd przed końcem gwarancji Audi. Tam naprawa to jest ponad dwadzieścia pięć tysięcy złotych w serwisie na gwarancji jeszcze zostało to zrobione. Także... A gwarancja się jeszcze nie skończyła i samochód miał dziewięćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów przebiegu. Wtrysk, dolot, turbo, rozrząd, ślizg uszkodzony, napinacz uszkodzony. W nowym dziewięćdziesiąt pięć tysięcy na rozrząd na łańcuchu. No to dzisiaj żeśmy sobie pogadali, co? Mechaniki mało żeśmy zrobili, ale trzeba taki cykl zrobię takich programów właśnie, że będę pokazywał te części zamienników, jak one krótko żyją, bo ja zawsze piszę kilometry pojazdu, ile mają przejechane i tak dalej. I ile dana część przeżyła, no i jak mi się uda rozszyfrować, no to jakie to było marki montowane. O, jeżeli was takie coś ciekawi, piszcie w komentarzach, ale naprawy też oczywiście będą, no bo będę pokazywał naprawę tego i wymianę takich elementów i tak dalej, tak? No ten zawór E G R-u, który wyjechał w tym Audi, Audi z dwa tysiące ósmego roku i zepsuł się wczoraj, tak na dobrą sprawę, a tak to działał idealnie. Więc tu ciężko mi jeszcze powiedzieć, dwa tysiące ósmy rok, no to jeszcze tak samochody były starsze, tak? To nie było jeszcze tak mocno postarzanie tych produktów, sztuczne postarzanie tych produktów, tak, tak odnoszę wrażenie. Ach, a żeśmy się nagadali. No dobra, ale mam nadzieję, że was coś uświadomiłem. Obejrzyjcie sobie to, ten wywiad z prezesem Intercarsu, szefem głównym tego Intercarsu. Jest bardzo ciekawy. Uświadomi was troszeczkę to o produkcji tych części, o czym ja już też wam mówiłem. Już chyba od roku czasu mówiłem to, a teraz tylko to się potwierdziło.
Dobra, to co? Ja jeszcze tylko powymieniam tutaj filtry, olej, zarzucę nową pokrywę zaworów, oryginalną, czyli też sobie ją jeszcze zmierzymy i może w następnym odcinku będzie. Ja dzisiaj nie mam, dopiero na jutro mi przyjdą filtry i teraz już dzisiaj jest fajrant, ciemno już na dworzu. O, tam, tam jest. Już się robi ciemno na dworzu. Także ja kończę mój wywód, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Cześć.
Sponsorem programu był importer płukanek, dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.